A więc tak, zaczynając przemówienie, chciałem powiedzieć na samym początku, że się tak dzisiaj wkurzałem, nagrywając tego mojego pierwszego motovloga, że nawet nie macie pojęcia. I to wszystko przez mojego brata, Szymusia, <clears throat> który mnie namówił do tego nagrania. Cześć Szymuś, pozdrawiam Cię serdecznie. Ogólnie, generalnie chciałem w tym motovlogu pokazać dużo rzeczy, które miały dzisiaj miejsce, ale niestety albo mikrofon mi nawalił, albo kamerka się wyłączyła, bo była słaba bateria, albo coś, albo coś. Także jest jak jest. Dzisiaj będę siedział na ławeczce, pokażę Wam, co się dzieje tutaj w okolicy. Bardzo ładne widoki. Ktoś tam idzie i się patrzy na mnie, ale to nic. Tak. Niech się patrzą, niech sobie myślą, co ja tutaj robię. Motovlog też musi być. Nie ma przeprosin. <coughs> Co nas nie zabije, to nas wzmocni, nie? Znaczy więcej. Nie no, normalnie szlak mnie trafi. Co chwilę się ta kamerka wyłącza, blokuje się, zawie. Dobra. Stwierdzam, że nie ma sensu tego robić dzisiaj. Muszę sprawdzić, o co chodzi. Kartę może sformatować, może coś z nią zrobić. Może kupić nową, bo nie wiem, co się w ogóle dzieje z tą kamerką. Więc tak, zapraszam do komentowania. Muszę szybko mówić, bo się zaraz znowu zatnie. No kurwa! No nie, odcięła się. Dobra.